Basy. Chcesz powiedzieć, że dźwięki basowe to łatwizna? Okej, posłuchajmy każdego z nich. Numer 1. Głęboki bas. Trzeba wydobyć z gardła najniższy możliwy dźwięk i wydmuchać nosem tyle powietrza, ile się da. Numer 2. Bas elektryczny. Wystarczy rozluźnić wargi i wypuścić powietrze przez usta tak, by wytworzyć wibrację. Mała podpowiedź. Im mocniej zaciśniemy usta, tym bardziej elektryczny będzie nasz dźwięk. I ostatni, numer 3. Do dzieła, mistrzu. Zamknięta buzia, z jednej strony wargi lekko uchylone, teraz wystarczy wydmuchać powietrze. Gotowi? To niesamowite, że można stworzyć tyle basowych dźwięków. To proste, nawet ja to potrafię. Może najpierw poćwiczę?